Pepe, to już tutaj dojechaliśmy? Do tego nowego miasta?
Chyba tak.
Ale była ciężka droga tym autobusem, co nie?
No, było ciężko. Musimy szukać.
To co teraz będziemy robić w tym nowym mieście?
Idziemy najpierw poszukać wypożyczalni samochodu.
Może jakieś auto załatwić?
No.
Masz prawo jazdy?
Samochód. Ja mam. Ty?
Ja też mam. To pakujemy walizy i lecimy.
No dobra. Okej. To lecimy.
Na Google Mapsie patrzyłem, że w tamtą stronę jest. To co?
Okej.
Chyba tak.
To lecimy.
Co ty tak po drodze będziesz łaził?
Teraz tędy. Dobra, daleko to jeszcze?
To dawaj, biegniemy. O, patrz! Patrz!
O, to chyba tutaj.
Tak, tylko...
O kurde. Czekaj, Kilu.
Które wybieramy?
Nie wiem.
To wybierz sam.
Wydaje mi się, że chyba...
To ty wybierz. Tak? Po środku?
Chyba te, tak, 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 tutaj wynajmę.
To poczekaj tutaj, obejrzyj całe, a ja zaraz do ciebie wrócę, okej?
Okej.
Pepe, Pepe! Mam klucze, załatwiłem.
O, to super.
To jedziemy?
Będziemy mogli... Tak, idziemy.
To dawaj, dawaj.
Ja sobie muszę...
Tak ci się podoba wnętrze?
Nie no, tam to jest.
Wnętrze. O nie, chyba nie znałem tego prawa jazdy, tak średnio jeszcze. A co teraz będziemy robić? To będziemy tak jeździć?
Nie, idziemy poszukać mieszkania.
Tak? O to patrz, tutaj, tutaj było jakieś mieszkania.
Wynająć sobie mieszkanie. Do centrum.
To patrz jakieś, bo tu jakieś są jakieś fajne mieszkanka.
Tutaj.
Tutaj może coś będzie.
Jeszcze pojeździmy, zobacz.
Możemy na początku jakieś małe, co nie? Później się y, ten, na jakieś...
Najlepiej jakiś basen by się przydał.
No, patrz do basenu challenge. Szukaj jakiś z basenem.
No, powoli.
Może jakieś... O, tutaj jakiś, patrz, po lewej. Taki fajny jest.
No może, o, no.
Ale ten jeszcze nie jest basenem. Trzeba poszukać z basenem jakiś, co nie?
A, a tak, Basenu będzie najlepsze.
Bas z basenem to dużo odcinków zrobię. O! Chyba był basen, ale nie jestem pewny. To co?
Trochę zobaczymy, wyjdziemy. No wyjdziemy, no wyjdziemy, no.
O tutaj. No to może, nie wiem, to chodź, y, tak włamiemy się po prostu, okej? Chodź. Tutaj, to ten. Włam. Ale taki trochę mały jest ten dom. Nie, ale duży ogródek ma. Ale nie, to za mały ten dom dla nas. Dwój... Na dwójkę to jest za mały, co nie? Dawaj, lecimy w następny. Lecisz? Dawaj.
Ja, ja wiemy.
O, patrz tam! O, tu po prawej będzie taki fajny. To jest domek jakiś do wynajęcia?
Gdzie?
Nie, to nie jest dom.
Ten tu? Nie, to nie to, jedź dalej.
To jadę, jadę.
O,
O, tu jakieś większe domki są.
dalej.
Uuu, tam widziałeś? Tam była ta.
No dawaj, bo ja nie widzę, to jest mało.
Tutaj może coś będzie. Nie?
Może tak. O! No nie, to nie dom.
O. Jakieś takie średnie te domki w tym mieście są. Co to za miasto w ogóle jest? Jak się nazywa? A tu, o patrz, jakie takie duże już są. W miarę. Chodź, zobaczymy, czy jest fajne są. Tutaj chyba się wchodzi. No dosyć spore są w sumie. Tylko trzeba dorobić ścianę, ale to już zrobimy chyba te ściany, co nie? Jest basen?
Początek.
Ach, Pepe, jedziemy i jedziemy, a nie mogę, nie możemy szukać tego domu.
No to w stylu, bo tak słabo jeździć.
Widzisz, widzisz, co ty za miasto wybrałeś?
Musimy znaleźć w końcu. Tu na plaży będzie najlepiej.
Już prawie ciemno jest.
Tu na plaży trzeba znaleźć.
Tak? Tutaj może jakieś... O, patrz, o tutaj na przykład. Nie te, ale na przykład... O, patrz, takie niebieskie, fajne.
Nie.
I też no, blisko plaży. Co?
No dobra, może być.
Idziemy? To chodź, zobaczymy. Czy jest jakieś.
Wiem. Okej, Fajny jest. Kierunek były.
Fajne? No. Tutaj jeszcze będzie trzeba schody dorobić, ale to się właściciela tego y, spyta.
Na górę, właśnie.
No, bo tu jeszcze góra jest. Ale to będzie trzeba właściciela.
Co to robi?
Te... Dobra, to ja zadzwonię może? Poczekaj, bo tu jakiś może numer jest. Nie wiem, to po, poczekamy na razie na właściciela, jak co to kupimy, co nie?
Tak, wiem.
Pepe w końcu ten przyjechał, ten pajac właściciel i w końcu mamy dom.
No tak, a to...
To nie?
No, mamy dom, tak?
No to co? No to może to...
Tak, mamy dom.
Co będziemy robić w następnym odcinku? To co, jutro może pójdziemy po meble, Pepe?
Tak. Pewnie. Musimy kupić trochę tych mebli. Telewizor trzeba kupić.
No. To dawaj, wsiadamy do fury.
To zobaczymy ogródeczek.
Dawaj, wsiadamy do fury.
Czekaj jeszcze ogródek zobaczę.
Dawaj, szybko wsiadamy do fury.
A chciałem ogródek zobaczyć.
Ale to później zobaczymy, jeszcze masz czas.